Rodzić albo obladzać. I to są dwie różne rzeczy, Brian.
Dobra,
Dobra, trzeba brać swoje, bo te fabryczne są gówniane.
No, szczerze.
Dobra, biorę mojego Omnisa.
Biorę Dinka Jester. Stawiam na siebie 5 stów.
Ja chyba nic. Albo dobra. Wcześniej wygrałem, to może teraz też tak pójdzie.
A masz.
A nie, ktoś wziął Banshee.
Co? Banshee? Ej, oni wzięli te fabryczne debile.
Bo nie mają swoich zapewne.
No nie tak.
Ja mam po prostu to auto w swojej wersji.
Ej, nikt nie wziął Banshee, co jest?
Ej, ja mam dobre przyspieszenie nawet.
Ej, nikt Banshee nie wziął, stary.
Nie, Brian jest kurde pierwszy i to jest problem. Nie, jedna osoba wzięła Banshee.
Bajan. Nie, spadłem!
Jakie cioty!
Jak?
Jezus Maria, jak z wami jest łatwo!
Co my?
Ale z wami łatwo!
Jak my wygrałeś?
Spadłem, jestem dziewiąty.
Jestem pierwszy.
To trzeba obrażać auto. To się tam wziął.
Ale dobra, tutaj się wszyscy powywalacie, także...
Ja się wywalę, Mentos.
No właśnie.
Nie wiem, kto się wywali, a kto nie.
<laughs> Ja kopa wywaliłem. O chuj.
Po prostu ten, kto wziął Banshee, to zrobił głupio imo, no bo tu jest dużo offroadu, a takie auto nie poradzi sobie na offroadzie.
Ja pieprzę, no. Ej, nikt nie wziął Banshee, ja nie widziałem jeszcze, że Banshee.
Ja widziałem, już się chyba wywalił na samym starcie, bo go zarzuca za mocno. Trzeba mieć offroad car. Brian wziął tak powiedzmy, no bo to jest...
No to...
Kurde, zarzuciło mnie bokiem.
No nie wiem, czy Dinka Jester to jest na... Jester chyba nie jest na offroad, niestety.
Ale ja nie mam jeszcze.
Ale ja mam Jestera.
No. <laughs>
Jezu, znowu mnie obróciło, ale lecę dalej.
Mnie też zawróciło, ale ja dotknąłem.
Dobra, ale teraz doganiam.
Jestem drugi, ale teraz będę pierwszy pewnie.
Co ty taki pewny?
O chuj, prawie mnie w zero wywalili. No i w zero mnie.
No bo jestem Esunia w wyścigi.
Nie no, wypadłem poza tor.
Mnie w zero wywalili. To ty był?
Jeszcze punkt kontrolny nie ma.
Ja mam za blisko kamerę.
Uuuu, gość się skasował.
Dobra, te debile tutaj się wywalają. A bez kitu ma typ Banshee, teraz zauważyłem. Bo jest przede mną.
<laughs> Oj, zakręciłem się.
Nie no, Banshee mnie wyprzedza, jak to jest możliwe?
Kurde, zrobiłbym salto, ale chyba nie ma co ryzykować.
Chyba nie ma co.
Jest, dla mnie.
Dla ciebie to na pewno jak się wywalę będzie profit.
No nie! Ej, moim autem tak zarzuca, mam taką słabą trakcję.
No, mi też trochę obraca, dwa razy mnie obróciło, ale nie jest najgorzej. Trzeba po prostu uważać.
O, dobra, złapałem.
Mam po prostu słabą trakcję bardzo. No mnie w powietrzu obraca, że jak <laughs> robię salto w bok. No nie mogę. O, Rubinio jakiś. Mogę cię wyśmiecić.
Nie wiem, ja na prostej ich mogę wyprzedzić tylko.
Nie, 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 nie zarzucaj mnie teraz. Nie, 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 nie. Dobra, żyję.
Tu się Briana driftowóz przyda, bo to jest takie miejsce do driftu.
Ej, fajna też mapa.
No to nieźle, ale...
Ta poprzednia była fajna i to też jest fajna. Lubię takie mapy.
No to jest git.
To jest taka.
Kurde, Maciuś.
Mieć mnie popycha. Jestem piąty. Ty chu...
<laughs> Brianek chyba za mocno to odczuł.
On mnie chłop wypchał.
Weszło mu na ambicje.
Dobra, Brianek, wyprzedzam cię. Wyprzedzam cię, wyprzedzam cię, wyprzedzam, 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 wyprzedzam.
Nie wyprzedzasz mnie. Nie. Chcę mnie popchać. Na twoją duszę.
Wyprzedzam. <laughs> Jakie debile, jakie debile.
Zblokowałem go.
Wywalili się o siebie i ja skorzystałem. Jakie debile.
No chłopie, ja lecę dalej od ciebie. O chuj.
Ej, co jest? <laughs>
No ja nie mogę, nie wierzę w gościa.
Chłopca na drzewie wylądowałem.
No do daleko poleciałem.
Jestem czwarty.
Ja drugi.
Nie wiem, wywal się, wywal się.
Nie wiem, jakiś popchał. Jedyna szansa to żeby Mietek się wywalił.
No.
Ja jestem pierwszy, lol.
No to wywal się.
Nie.
<laughs> No nie.
Jestem doświadczonym graczem Fortnite.
Nie, chłop mi rzucił drzewo pod nogi.
<laughs>
Jestem ósmy czysto.
Pod nogi.
A i ta mapa jest super.
Który?
No fajne.
Który jesteś?
Kto?
No ty.
Ósmy.
<laughs> A ile jest osób w wyścigu?
<laughs> 8.
<laughs> Finał! Meta! Dobra, Essa.
Nie pierdziel.
Yeah.
Nie.
Yeah. Drugi wyścig wygrany pod rząd, panowie.
Nie.
No nie.
Zobaczymy, jak wam idzie. Leci Briabo.
Dobra, kończę na czwartym.
To mnie tak zarzuca.
Wziął auto do driftu na wyścig na offroadzie. Po prostu <laughs> na każdym zakręcie gość robi obrót i jedzie dalej.
Pa, jeszcze jeden zrobi przy mecie.
Jeszcze mecie zrobił obrót.
Nie, to...
<laughs> To było oczywiste, jak to się skończy.
No oczywiście.
Nie wiem, <laughs> taki nie fart.
Totalnie, to wszystko nie fart. Zero skilla.
No. Mogę zmienić, nie wiem, wziąć inne. A mam 1000 litrów auta. Nie tak. Jak tam twój tysiąc młody?
O, wygrałem w 670.
No się zesrał mój tyś.
Ty z nasze koła zrobiłeś. O.
Dobra, dobra gra.
Ale i tak mi się chyba zwróciło. Tak, i tak mi się zwróciło.